Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Niko, witam was w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Znowu kolejny w tym samym tygodniu chyba, bodajże. Przepraszam was za mój głos, bo dopiero co wstałem i mam akurat żeby nagrać i dlatego teraz też będę o tym mówił, tylko obejrzymy bitwę gildii. Zobaczymy co to <clears throat> o co to mloto. No, dużo nas nie wzięło osób w tym, ale to, no jakoś leci. Może przeskoczymy do mojej postaci. <coughs> Przepraszam was, ale też przeziębiony troszkę jestem. O, musiałem muzyczkę jeszcze przyciszyć. Szybciej, szybciej. No dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, do mojej postaci nie doszliśmy. Nie dotrwało. No cóż, zdarza się i tak. Co to mi to migatu? Jakiś gościu, tam nie chce mi się czytać jego nazwy. Zaatakował twoim gildii, bla bla bla. Okej, warta. Dobra, warta twierdza. Dobra. <coughs> Byście poczekali sekundkę, to bym się napił herbatki. Może byłoby lepiej. Mogliście w tym czasie posłuchać muzyki, jeśli coś tam słychać. Mam nadzieję, że słychać. Dobra. Co mogę powiedzieć, co ulepszyłem w gildii? W twierdzy znaczy się. Fortyfikacja na poziomie 8, gildia łuczników, kwatery robotników, drwala, kamieniołom, koszary i tak to chyba już wszystko na tyle. Tutaj mogę coś ulepszyć? Mogę ulepszyć. Ulepszenie? Ulepszenie. Aha. <laughs> Tam, żeby ulepszyć, ja nie zobaczyłem na ulepszenie. Dobra. Trudno się mówi, dobra. Nie. Magów nie będę mógł szkolić, tak? Mogę. Dobra. To też mogę powiedzieć, co doszło, bo doszło kilkanaście rzeczy tutaj do tego ekwipunku, tutaj się tak to mogę nazwać.
Doszły to D, R, A, B, A, W, U, W, U. Tak to się chyba czyta, <laughs> nie wiem, naprawdę jest rano. Może nie rano, 9:40, ale dopiero wstałem, tak? No i to jest ten taki pan, co się u niego kręci kołem. To od razu kręcimy przy okazji. No, losuj, losuj, kręć tym kółkiem. Kręć, kręć, kręć. I wylosowaliśmy na pewno grzybki i doświadczenie. Tak, doświadczenie. <coughs> Jest tak, że powyżej tego są pupile. Niestety pupile jest takie coś, wyskakuje takie powiadomienie, brak pupili. Aby kolekcjonować pupile, musisz osiągnąć 75 poziom i znaleźć co najmniej jedno jajo. Będziemy szukać. W stajni to tam będę kupował wierzchowca albo coś, to coś w tym stylu, ale jeszcze nie wiem. Gabinet magii, ma coś pan... No. O, się załadowało dopiero. Inteligencja, to biorę. Bierze to? Ej, halo. No, dziękuję. Kupione. Na siłę mi jest niepotrzebne, więc nie kupuję. To od razu sobie wrzucę. I to. No kurde, co jest? Nie zacinaj się. No. God damn it. Ale przycina laczki jakieś małe. I na <clears throat> inteligencję. <clears throat> Coś mi w gardle stanęło. Zbrojownia. Już jak lecę po kolei, to lecę po kolei. Masz coś ciekawego? Chyba nie masz. O goddammit. Nie wiem, czy wiecie, co się stało, nie wiem, czy ktoś to zauważył, ale w tym miejscu jest hełm klona z Gwiezdnych Wojen, a to jest ten, no. To jest Troopera chyba? Jakoś tak. Nie wiem, nie pamiętam teraz. Chociaż jestem, no, wielkim fanem Gwiezdnych Wojen. Ostatnio oglądałem 7. część. No, powiem, że no, fajna, fajna część. Jeśli nie oglądaliście, to polecam, naprawdę bardzo fajna część, mega mi się podobało. Ale nie byłem w kinie, tylko już w domu oglądałem, bo bida. Dobra, to mogę sprzedać, bo to jest dużo gorsze od mojej. I nad tym się zastanawiam. Obrażenia większe i inteligencję. No za to ma szczęście mniejsze. Tylko że tutaj do szczęścia sobie włożyłem klejnot. I chyba sobie to właśnie zmienię, bo chociaż Obrażenia od 136 do 260, czyli tak w przybliżeniu 198. A tutaj od 127 do 341. W przybliżeniu 200, no to jest dużo lepsza, tak? Na pewno zamienimy. No najwyżej, nie wiem, sprzedamy czy nie sprzedamy. Najwyżej stracę klejnot, no trudno się mówi, tak? Dobra, to sprzedamy. Rypać tamten klejnot. Kuźwa, tu były takie oczy. Co ja zauważam tak rano? Puh. Tu w ogóle jakieś pokebole, tu granat z Gwiezdnych Wojen. Ja nie mogę. Za chwilę to jeszcze miecz świetlny znajdę. Czekajcie, się przyjrzę, to może znajdę gdzieś. Tą rękojeść. O, znowu było te oczy widać. What the fuck? Dobra. Uwaga, będę kichał. Albo nie. Albo tak? Nie wiem. Dobra, nie będę chyba kichał. Karczma. Karczma. Inteligencja. Znaczy na doświadczenie jest ten. O Boże, jak długo. Dobra, chodźmy sobie najpierw na lochy. Tu mam ostatnią ten, to chcę już tego gościa pokonać, mam nadzieję, że go pokonam. Trzymam za to kciuki, otrzymam, chociaż wy tego nie widzicie. Ale uwierzcie mi na słowo, że trzymam. I chyba się uda. Tak, udało się, jest bardzo fajnie. Fajnie. Dobra. Jakiś coś tam dostaliśmy. Postać, postać. Tu jakiś... Uuu. Wow, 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 wow. Się nawet nie zastanawiam, ja to wymieniam. To nieważne, że tu mam szczęście o 3 więcej, bo tutaj mam klejnot włożony, ale to jest masakra. Ja chcę tutaj jakiś klejnot też włożę, nie? Wrzucę na pewno. Dobra, to od razu sprzedamy. Gdzie jest nie, gabinet magii bardziej. Masz, bierz to panie w cholerę. Boże, znowu się ktoś drze na dole. To jest rano, oni się drą. Pozdrawiam mojego młodszego brata. Co ja jeszcze mogę? Ile jest czasu nagrania, bo tak... 9 minut. A wiem, miałem o czymś mówić. Miałem się was czegoś pytać. Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, to bardzo proszę, żeby się wypowiedział w tej sprawie. Bo chcę wiedzieć, czy się mam za to brać, czy nie. Gdyż chciałbym coś zrobić w stylu serii z dawnych czasów, czyli taki jakby powrót do przyszłości. Przeszłości, przeszłości.
Może ktoś to już robił, nie wiem. Nie orientuję się, czy ktoś takiego coś robił na YouTube. Jeśli ktoś coś takiego robił, to tam najwyżej trudno, nie? To jest wolny kraj, każdy może robić co chce, tak? Chyba. Czy nie może? Czy nie może? Nie wiem, nie znam się. Młody jestem. Chyba. Jak na 15 lat, to nie wiem. Ale dobra, koniec pieprzenia, skończ pieprzyć, Niko, bo zaczyna ci odbijać. Ale chodzi o to, że taki powrót do przeszłości, czyli takie w starsze gry bym sobie chciał ponagrywać <clears throat> i zagrać, jeśli oczywiście wy byście chcieli. I pierwszą grą taką, jeśli byście się zgodzili i byście chcieli coś takiego, żebym coś takiego nagrał, to chciałbym to nagrać Jedi Academy. To jest bardzo dobrze wspominana przeze mnie gra młodości, no, którą przeszedłem bardzo dużo razy, która sprawiła mi dużo radości, dużo frajdy. Naprawdę kiedyś miałem z nią problemy, bo nie mogłem jednego poziomu przejść, ale przeszedłem kiedyś całą grę, wiem, znam całą fabułę. Tylko bym musiał poszukać wersji polskiej, bo tam ja grałem na wersji angielskiej, tam dlatego było czasami ciężej, ale tam mój angielski jest tak słaby, że nawet jakby mi przyszło tłumaczyć coś, to myślę, że byście mnie wyśmiali z mojej <laughs> wiedzy o angielskim i moim rozumieniu. Aha. Więc <clears throat> jeśli byście coś takiego chcieli, nie i takie wiecie, powrót do takich starszych gierek, takie tak jak to Jedi Academy, jakieś tam, nie wiem, kurczę, nie przypomnę sobie jakiejś innej tej nazwy gry. Ale jest naprawdę dużo takich niesamowitych gier, niesamowitych, które ja dobrze wspominam z lat młodości. Są naprawdę fajne gry, nawet jakieś tam strzelanki, wyścigowe jakieś gry, o tak powiem. To Jedi Academy, te wszystkie. Na pewno chciałbym nagrać kilka, jak nie kilkanaście części z sagi Gwiezdnych Wojen, gier różnych, jakie by nie były, to oczywiście jak wy byście chcieli, nie, bo ja to mogę nagrać, a to może być nieoglądane. Jeśli byście chcieli, ja to mogę nagrać, naprawdę sprawiłby mi to dużą frajdę, jeśli mógłbym tak ponownie zagrać i jeszcze się podzielić z tym nagraniem dla was, żebyście mogli zobaczyć, jak ja sobie tam pogram, możecie się pośmiać, jakbym failował. No i ogólnie takie różne śmieszne rzeczy, co bym nie robił.
Więc to chyba byłoby tyle, nie? Bo to tam już nie wiem więcej, czy coś bym mówił, czy bym nie mówił jeszcze, nie wiem. No bo to... <coughs> Przepraszam jeszcze raz. To byłoby chyba tyle, nie? Bo takie... Nie mogę sobie przypomnieć jakichś innych nazw gier, które bym mógł nagrać, zagrać sobie nawet z wami. Nie wiem, no jest bardzo dużo takich gier, w które byśmy mogli razem na przykład pograć. Nie wiem, nie orientuję się dobrze, ale jeśli dobrze gdzieś kiedyś usłyszałem, są serwery na Jedi Academy, więc może by coś można było ogarnąć, chociaż nie wiem. Nic nie obiecuję. Bo już się dużo, dużo razy tak zdarzało, że coś zacząłem obiecywać, że coś będzie, a później to nie wypalało. Najpierw bym musiał to przetestować, zobaczyć, czy to faktycznie by działało, czy to by faktycznie przeszło, poszło, uszło i tak dalej. Czy to w ogóle by działało. A na tą chwilę to dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do następnego odcinka. I nie zapomnijcie się wypowiedzieć, co myślicie na temat tego powrotu do przeszłości. Cześć.